Ogromne, potężne namaskar z okazji początku roz, rozpoczęcia wspaniałego fes-, festiwalu, święta w Indiach wielo, wielodniowego Navarātri, Shubha Navarātri, pięknego czasu, wspaniałego, potężnego czasu, tych dziewięciu nocy bogini Durgi, ale nie tylko. Shubh Navratri w hindi i nie tylko w hindi, Shubha Navarātri w sanskrycie. Jeszcze się chwilę zgromadźmy. Za ten czas przygotuj dla siebie stabilne miejsce. Możesz tak jak ja siedzieć na dosyć twardej pozycji. No, w krześle siedzę. Istotne jest, aby kręgosłup był prosty. Możesz oczywiście także siedzieć na macie. Wyjątkowo dzisiaj możesz nawet się położyć, jeśli siedzenie jest w tym momencie z jakichś przyczyn trudne. Jak widzisz, każda pozycja jest idealna. Praktyka około dwudziestu minut. Z chwilą wyciszenia na koniec. Już widzę, że jesteśmy, więc sekundę poopowiadam, natomiast w trakcie opowiadania koncentruj już uwagę na wdechu i wydechu, czyli możesz w pozycji z prostym kręgosłupem, otwartymi barkami, ściągniętymi w dół łopatkami. Czyli chodzi o to, aby serce było otwarte. Wchodzić w ten czas wyciszenia, krótkiej praktyki, czyli wdech i wydech. Nosem wzrok może być albo zamknięty, albo oczy opadać, naturalnie wzrok opadać na e, punkt na podłodze jakiś. Jak chcesz. Możesz też wpatrywać się w ekran, niemniej jednak bardzo ważna jest skoncentrowana uwaga. Navarātri, piękna nazwa, ewentualnie w hindi Navratri, dziewięć nocy, dziesięć dni poświęconych celebracji wielkiej Śakti, wielkiej mocy. W tym przypadku, jeśli chodzi o Indię, bogini Durgi, bogini, która uchodzi za samą esencję i bogów, i bogiń. W mitologii indyjskiej, wierzeniach hinduizmu, w religii hinduistycznej uznawana jest za pogromczynię najgorszego, najokrutniejszego zła, nieładu, niesprawiedliwości, chaosu, a więc ten czas dziesięciu dni, dziewięciu nocy Durgi poświęcony jest właśnie na przekraczanie, pokonywanie zarówno tego, co jest niesprzyjające, przeszkadzające w nieładzie na zewnątrz nas, jak i oczywiście wewnątrz. Natomiast w jodze i tantrze indyjskiej uchodzi za Maha Śakti, wielką moc, wielką Śakti w dziewięciu odsłonach. Każda noc przypada na inną odsłonę Śakti. Dzisiaj dwudziestego drugiego września, zgodnie z kalendarzem księżycowym indyjskim, jest to Śailaputri. Śailaputri, córka gór, córka króla Himalajów, sama wspaniała Parwati, która także oznacza szczyt, ale w żeńskiej formie. Tutaj Himalaje oczywiście, esencja praktyk ascetycznych, jogicznych, tantrycznych i Parwati, zresztą małżonka Siwy, razem z nim patronka jogi, Śailaputri, córka króla gór. Także nazwa Hemawati ma inny epitet. Co ciekawe, dziewięć nocy Durgi jest poświęconych, jakby podzielonych na trzy jeszcze odsłony, trzy wielkie boginie. Roz, rozpoczynamy od trzech dni ku Mahakali, wielkiej Kali, i tutaj bardzo mi zależy, abyś koncentrował, koncentrowała uwagę na tym najgroźniejszym, najokrutniejszym, najstraszliwszym przejawie Durgi, który pokonuje nawet najgorsze zło. O tym właśnie z Mahakali przez najbliższe trzy dni. I już przechodzimy do krótkiego opisu praktyki. Dzisiaj, jako że oczyszczamy, może można powiedzieć, że otwieramy pewne blokady, no to, to oczywiście zgodnie z tradycją hathy przechodzimy do oczyszczenia, które jest jakby wstępem do praktyk jogicznego oddechu pranayamy, a mianowicie do nadi śodhany. To jest zresztą praktyka ukochana przez Indię, często sama jest stosowana, bez tutaj innych dalszych pranayam, dalszych praktyk jakby oddechowych, czy praktyki na oddechu, nadi śodhana. Co nam jest potrzebne w nadi śodhanie? Przede wszystkim jest to oddech, który idzie raz przez lewe, ja mam tutaj lewe po tej stronie, nozdrze, raz poprzez prawe. A zatem o to chodzi, aby albo mentalnie zamykać nozdrza, tutaj wybierz sobie, albo yy, w sensie wybierz sobie praktykę, albo fizycznie, czyli Zamykamy dłonią. To wybierz sobie, czy chcesz zamykać mentalnie, czy fizycznie. Żeby zatkać fizycznie, no to trzeba albo przybrać jakąś mudrę, gest dłoni, albo nie. Ja proponuję przybranie słynnej Wisznu mudry, utrzymującej Wisznu, bóstwo, które odpowiada za podtrzymanie dobra, ładu, sprawiedliwości, właściwej praktyki. To proponuję tę mudrę, gdzie palec wskazujący i środkowy podpierają nasadę kciuka. Dzięki temu w szczypce niejako między kciuk a palec serdeczny możesz chwytać e, nozdrza. Chwytać w sensie mm, albo zatykać prawe nozdrze, albo lewe nozdrze. Tak zwana Wisznu mudra. Palec wskazujący i środkowy podpierają nasadę kciuka. Z wizualizacją dzisiaj będzie świetlisty punkt w przestrzeni czoła. Przy zamkniętych oczach będzie szła praktyka i proszę, abyś wizualizował, wizualizowała ten świetlisty punkt w form-, formie okręgu. Tak kuli, tak nawet lepiej, tak mniej więcej e, centymetr średnicy, może dwa. W każdym razie, aby to nie była kropeczka, a troszkę większa kula, świetlista, promieniująca. Promienie się niczym w słońcu rozchodziły e, na boki, tak, koncentrycznie. A intencją, sankalpą będzie stabilność, bo dziś właśnie roz-, rozpoczynamy od stabilności praktyki, ufundowania się w praktyce, czyli w sanskrycie sthirata, sthirata. I siadamy do praktyki. Najpierw krótkie oczyszczenie. Całą praktykę prowadzę. Nie musisz zatem patrzeć na ekran, możesz spokojnie oczy zamknąć. Czyli wróć do, jeśli się popsuła, stabilnej pozycji. Tak, wyrównaj kręgosłup, opuść barki, łopatki, otwórz serce i chwilę przy zamkniętych oczach dwa, trzy oddechy w Twoim tempie. Dosłownie chwila. Tutaj osadź się w intencji praktyki, czyli stabilność. Jeszcze nie musisz wizualizować punktu. Zatkaj prawe nozdrze i wykonaj dziewięć wdechów i wydechów lewym nozdrzem, czyli wdech, wydech. Jest to praktyka oczyszczająca, jakbyś dmuchał, dmuchała w chusteczkę, nie mając tej chusteczki. I drugie nozdrze, prawe, wdech i wydech dziewięć razy.
I raz jeszcze lewe dziewięć razy. I prawe dziewięć razy. I po raz ostatni lewe dziewięć razy. Wdech, wydech. Jakbyś w chusteczkę dmuchał, dmuchała, tylko tej chusteczki nie masz. Bo tutaj chodzi o oczyszczenie fizyczne nozdrzy. I dziewięć razy na prawą stronę. Nie unoś za mocno barków, ja ewentualnie trochę mocniej unoszę, aby było widać w kamerze. Intensywny jest także wydech. Oczyszczamy nozdrza. Teraz palec wskazujący i środkowy połóż w nosie na przestrzeń między kością a chrząstką. Delikatnie domknij nozdrza, ale nie do końca, tylko zawęź przebieg i wykonaj dziewięć podobnie wdechów i wydechów, ale przez obydwa nozdrza, czyli wdech i wydech. Mocny wdech, mocny wydech, ale mocny z ahimsą, aby nie pojawiły się mroczki. Chodzi o oczyszczanie nozdrzy. Możesz powtórzyć, jeśli odsłuchujesz z nagrania, a jeśli nie, to teraz połóż dłonie na udach, zamknij oczy, wróć do stabilnej pozycji. Wdech i wydech przez nozdrza tylko. Ugruntuj się w intencji. Powoli kreuj już punkt koncentracji w przestrzeni czoła, tę kulę światła. Wdech do przestrzeni kuli i wydech z tej przestrzeni. Ale świadomością jesteś ugruntowany, ugruntowana w świetlistej kuli. Jeśli twoje myśli gdzieś uciekają, wracaj. Wracaj do tego punktu światła, do tej stabilności, tej potężnej śakti, świetlistości, która pokonuje nawet najciemniejsze ciemności. Teraz wykonaj Wisznu Mudrę, zatkaj prawe nozdrze i wykonaj spokojny, długi wydech lewym nozdrzem. Wdech lewym nozdrzem Wstrzymanie. Wydech prawym nozdrzem. Wstrzymanie. Wdech prawym nozdrzem. Wstrzymanie. Wydech lewym nozdrzem. Wstrzymanie. Wdech lewym nozdrzem. Wstrzymanie. Wydech prawym nozdrzem. Wstrzymanie. Wdech prawym. Wstrzymanie. I wydech lewym. Wstrzymanie. Wdech lewym. Wstrzymanie. Wydech prawym nozdrzem. Wstrzymanie. Wdech prawym. Wstrzymanie. Wydech lewym. Wstrzymanie. Dopiero czwarty raz. Wdech prawym, wdech lewym. Wstrzymanie. Wydech prawym. Wstrzymanie. Wdech prawym. Wstrzymanie. I wydech lewym. Wstrzymanie. Wdech lewym. Wstrzymanie. Wydech prawym. Wstrzymanie. Wdech prawym, kanałem Pingala. Wstrzymanie, wewnętrzna kumbhaka, antara kumbhaka. Wydech lewym, idą, kanałem Ida i wstrzymanie zewnętrzne, Bahya Kumbhaka.
Wdech lewym, wstrzymanie, wydech prawym, wstrzymanie. Wdech prawym, wstrzymanie, wydech lewym, wstrzymanie. Jeszcze trzy razy powtórzymy. Wdech lewym, wstrzymanie, wydech prawym, wstrzymanie. Wdech prawym, wstrzymanie, wydech lewym, wstrzymanie. I dwa ostatnie powtórzenia w Twoim tempie. Dbaj o to, aby wdech, wstrzymanie, wydech i wstrzymanie pozostawały mniej więcej równe. Koncentruj uwagę w przestrzeni świetlistej kuli pośrodku czoła. Jeśli chcesz za zamkniętymi oczyma, możesz dosłownie skierować gałki oczne właśnie w środek czoła, tworząc niejaki trójkąt spojrzeniem, ale za zamkniętymi oczyma. Ale uważaj na problemy oczne. Nie każdy może tę Shambhavi mudrę wykonać. Najważniejsza tak naprawdę jest tutaj stabilna wizualizacja. Całość swoich myśli przykuta do świetlistej kuli. Jeśli chcesz, kula może się powiększać, może pulsować. Na ten moment jesteś tylko i wyłącznie świetlistą, promieniującą kulą. Albo nawet po prostu świetlistością. I kiedy skończysz powtórzenie, połóż dłoń na udzie, wdech nosem przez obydwa nozdrza, I wydech przez obydwa nozdrza. Wdech przez obydwa nozdrza i wydech przez obydwa nozdrza. Postarać się brać oddech od brzucha, rozszerzając żebra i delikatnie kończąc wdech uniesieniem klatki piersiowej. I wydech. Kompletny oddech jogiczny, pełna praca przepony. Wdech, wydech i na koniec klasyczna kumbhaka, Wiszamawrytti. Wdech przez obydwa nozdrza. Wstrzymanie troszkę dłuższe. I wydech przez obydwa nozdrza. Wstrzymanie. Wdech. Wstrzymanie. Wydech. Wstrzymanie. Wdech do świetlistego punktu kuli. Wstrzymanie. Możesz przebywać w pulsacji światła w przestrzeni czoła. I wydech. Nadal pozostajesz w przestrzeni kuli. Wstrzymanie. I raz jeszcze. Wdech. Wstrzymanie. Wydech. Wstrzymanie. Wróć do spokojnego wdechu i wydechu. Nie otwieraj jeszcze oczu. I chwilę pozostań w ciszy. Nadal w tej świetlistej kuli. Ale oddech już ciebie nie obchodzi. Liczy się tylko pulsacja światła.
Po chwili możesz porzucić nawet i to. Pozostać po prostu w bycie, w tym, że jesteś. I dziękuję za wspólną praktykę. Namaste. Do zobaczenia.